Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Jeżeli już teraz chcielibyście więc, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to śmiało, sekcja komentarzy należy do Was. Ja oczywiście nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam jak zwykle w środę. W imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli Ari10, gdzie bez problemu sprzedacie już posiadane kryptowaluty albo zakupicie dopiero swoje pierwsze kryptowaluty, a dzięki oczywiście odświeżeniu wyglądu strony internetowej zrobicie to jeszcze wygodniej, bez wychodzenia z domu. Wszystkie niezbędne informacje, link do Ari10 znajdziecie oczywiście w opisie pod tym materiałem, a my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze. No i oczywiście zaczynamy to dzisiejsze spotkanie od przypomnienia, że to dziś, dokładnie dziś, w środę 18 czerwca wieczorem czasu polskiego o godzinie 20 poznamy najnowszą decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Rynki finansowe oczywiście oczekują, że Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku po raz kolejny z rzędu zdecyduje się utrzymać stopy procentowe, w tym stopy funduszy federalnych na niezmienionych poziomach. To też sprawia, że w mojej ocenie ważniejsze od samej decyzji monetarnej, czy nawet ważniejsza od komunikatu po tym posiedzeniu będzie konferencja prasowa z udziałem prezesa Powella, która z kolei rozpocznie się pół godziny później, a więc o 20:30 czasu polskiego. No i być może jestem naiwny, ale życzyłbym sobie, aby prezes Powell w jakiś sposób odniósł się, skomentował ostatnie dane gospodarcze, czy to dane dotyczące aktywności w sektorze przemysłowym i usługowym, które wykazują spowolnienie tychże sektorów amerykańskiej gospodarki. Być może nie odniesie się jakoś szczególnie do rynku pracy, no bo tam aż tak wiele się na przestrzeni ostatniego miesiąca nie zmieniło, ale liczyłbym na jakiś komentarz z kolei odnośnie inflacji konsumenckiej, która w minionym miesiącu odbiła. Pierwszy raz od dawna wskaźniki CPI odnotowały wzrost i pytanie tylko, czy jest to taki jednorazowy, jednomiesięczny wybryk i za chwilę wskaźnik CPI powróci na ścieżkę spadków, czy nie? Czy jednak pojawiają się obawy o nieco trwalszy wzrost inflacji konsumenckiej, bo na tym etapie dzisiaj oczekuje się, że oczywiście w czerwcu stopy procentowe zostaną utrzymane na niezmienionych poziomach. Podobnie ma być na kolejnym posiedzeniu pod koniec lipca, ale oczekuje się, że we wrześniu stopy procentowe zostaną obniżone. Natomiast jeżeli inflacja w Stanach Zjednoczonych na przestrzeni najbliższych miesięcy dalej będzie wzrastać, to myślę, że może dojść do ponownej rewizji i kwestia tej obniżki we wrześniu nie jest tak bardzo przesądzona. I ktoś powie, no okej, ale przecież to jeszcze mamy 3 miesiące. Zgodzę się, ale nie do końca. Bo gdybyśmy cofnęli się w czasie o 3-4 miesiące, no to 3-4 miesiące temu rynki finansowe zakładały, że Rezerwa Federalna rozpocznie, czy inaczej wznowi cykl luzowania polityki monetarnej, no bo rozpoczęła go we wrześniu ubiegłego roku, wznowi cykl luzowania polityki monetarnej w czerwcu. Czyli dzisiaj mieliśmy mieć obniżkę stóp procentowych, pierwszą z trzech, a przez moment zakładano nawet 4 obniżki w 2025 roku. Jesteśmy 3-4 miesiące później i dziś nikt nie liczy na obniżkę stóp procentowych, a jeżeli chodzi o skalę luzowania w tym roku, to mówi się o maksymalnie 2 obniżkach do końca 2025 i 2 obniżkach jeszcze w 2026. Więc w ciągu kilku dosłownie miesięcy dość wyraźnie te oczekiwania zostały zrewidowane, a to oznacza, że jeśli inflacja będzie dalej w Stanach Zjednoczonych wzrastać, to przesunięciu może ulec także termin pierwszej w tym roku obniżki stóp procentowych. I choć polityka monetarna na początku tego roku wydawało się, że może być jednym z katalizatorów ruchu wzrostowego na rynku kryptowalut, ale też na akcjach ogólnie, na aktywach ryzykownych, no bo luzowanie polityki monetarnej postrzegane jest jako ten czynnik takiego dopalania pieniędzy do aktywów ryzykownych, no tak teraz wydaje się, że nie do końca, że to nie ona będzie motorem napędowym ewentualnych dalszych wzrostów. Zeszła na dalszy plan i pierwsze skrzypce odgrywa oczywiście znowu geopolityka. To wszystko, co dzieje się w świecie ostatnio. Chciałoby się powiedzieć, że rynki finansowe są pod wpływem konfliktu na Bliskim Wschodzie, ale nie są pod wpływem konfliktu na Bliskim Wschodzie i myślę, że to jest spore zaskoczenie, nie tylko dla mnie, ale też rozmawiałem z kilkoma osobami, z kilkoma znajomymi. Wiele osób jest ogólnie zaskoczonych tym, jak rynki finansowe nie zareagowały na eskalację napięć pomiędzy Izraelem a Iranem, bo standardowo jest tak, powinno być tak, że aktywa ryzykowne, takie jak akcje czy kryptowaluty, w wyniku eskalacji, w wyniku jakiejś wybuchu jakiejś wojny, notują spadki. Tak było chociażby w roku 2022, kiedy odbyła się rosyjska inwazja na Ukrainę. Rynki zareagowały spadkami, a teraz takich spadków nie ma. Oczywiście koniec ubiegłego tygodnia, sesja piątkowa na wielu indeksach giełdowych i tak dalej, to była sesja spadkowa, ale co do zasady później pojawiło się odbicie i to nie jest tak, że my obserwujemy jakąś wielką panikę. Jak spojrzymy sobie na Bitcoina, cofniemy się do roku 2022, tutaj, przepraszam, tu.
Tutaj mamy wojnę, tu mamy wojnę, później oczywiście jeszcze było jakieś podbicie wzrostowe i dalej spadki. I oczywiście, czy możemy porównywać bieżącą sytuację do sytuacji z 2022 roku, albo czy możemy porównywać bieżącą sytuację do początku 2020 roku, kiedy wybuchła pandemia? Tak i nie. Nie do końca w mojej ocenie możemy to tak zero-jedynkowo porównywać, bo jesteśmy trochę na innym etapie cyklu, przynajmniej w przypadku Bitcoina. Jeżeli chodzi o pandemię, to oczywiście tu już jakieś wzrosty się pojawiły, no bo dołek bessy został osiągnięty w grudniu 2018, tu było podbicie wzrostowe, no ale tu jeszcze druga połowa 2019 roku, początek 2020, tu jeszcze były spadki i później dopiero, wiadomo, bardzo wyraźny, wręcz paraboliczny rajd wzrostowy. Jeżeli chodzi o rok 2022, no tu byliśmy w zaawansowanej tendencji spadkowej, więc to nie jest tak, że spadki pojawiły się po wybuchu wojny na Ukrainie, tylko one były obserwowane już wcześniej i były obserwowane jeszcze długo, długo później, a teraz z kolei jesteśmy w całkiem wyraźnym trendzie wzrostowym i w mojej ocenie to jest też jeden z argumentów, dlaczego rynek krypto póki co, ale nie tylko krypto, jest całkiem odporny na eskalację napięć na Bliskim Wschodzie. To oczywiście nie oznacza, że w krótkim terminie Bitcoin nie może spadać, że altcoiny nie mogą spadać. Mogą spadać i w mojej ocenie za tymi spadkami przemawia chociażby to, co wydarzyło się wczoraj. W przypadku Bitcoina dość wyraźna presja podażowa i spadek o 2200, prawie 50 dolarów. Odbicie więc od oporu, nad którym jeszcze w poniedziałek stawiałem znak zapytania. Ja mówiłem Wam otwarcie, że zostawiam tę linię, ale nie postrzegam jej jako jakiegoś takiego nadwyraz kluczowego oporu, czyli granica 107 tysięcy dolarów. To jest ten pułap, przy którym zatrzymały się wzrosty w połowie grudnia ubiegłego roku, zatrzymały się wzrosty w drugiej połowie stycznia tego roku. No tu była już bardziej lokalnie testowana jako wsparcie, opór, no i znowu tu jako opór, wyraźna presja podażowa. No i oczywiście jeżeli chodzi o zasięgi, dokąd spadki na Bitcoinie mogłyby dotrzeć, to ja mam kilka technicznych wsparć. Pierwsze, najbliższe 101 tysięcy dolarów, poziom horyzontalny wyznaczony na podstawie dołków z 12 maja i 5 czerwca bieżącego roku. Ewentualnie niewiele niżej wypadają dwie linie tendencji. Jedna to jest linia tendencji wzrostowej, kreślona od dołków z drugiej połowy listopada przez wszystkie późniejsze dołki i kolejne jeszcze wierzchołki. I ona aktualnie wypadałaby gdzieś w okolicy 99 tysięcy dolarów. I jest ona też w okolicy linii tendencji spadkowej, wyznaczającej dolne ograniczenie równoległego kanału, wewnątrz którego Bitcoin już od jakiegoś czasu się utrzymuje. I to prowadzi mnie do takiego wniosku, że to, co tu obserwujemy, to jest spadek, który może być kontynuowany. Ba, on może być kontynuowany nawet przez kilka kolejnych tygodni. Nie chcę mówić od razu, że przez kilkanaście kolejnych tygodni, ale przez kilka Jak najbardziej czemu nie. Natomiast strukturalnie wygląda to jak forma korekty. Korekty po wcześniejszych wzrostach i jest to układ dość podobny do tego, który obserwowaliśmy na Bitcoinie w ubiegłym roku, w 2024. Co prawda w ubiegłym roku to był znacznie szerszy układ. Mieliśmy na początku roku wyraźne wzrosty i kanał spadkowy. Tu mieliśmy wyraźne wzrosty i kanał spadkowy. Fachowo określając, jest to formacja flagi, która statystycznie postrzegana jest jako układ korekcyjny, bo choć nie zawsze, to jednak częściej rynek wybija z tego typu formacji w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. I to też sprawiło, ta statystyka, że ja przez pół roku 2024 jak mantrę i zdarta płyta powtarzałem, że ten spadek wygląda jak forma korekty i trzeba poczekać po prostu na wybicie. Później już bliżej wskazywałem, że to wybicie może nastąpić w drugiej połowie października. Mniej więcej bazowałem tutaj na tym, co działo się w roku 2023. Jeżeli chodzi o wybicie z tego układu, też uważam, że ono nastąpi górą finalnie. Natomiast jak długo rynek może wewnątrz tego zakresu się utrzymywać? Czy przez pół roku jak w 2024? Nie. W sensie wszystko jest teoretycznie możliwe, no bo to są rynki finansowe, ale co do zasady uważam, że nie, że ten kanał będzie krótszy niż kanał w 2024 roku, co wynika z jego szerokości, bo co do zasady, jeżeli spojrzymy sobie na kanały, na konsolidację, nie ma reguł określających, jak długo rynek w jakimś układzie może się utrzymywać. Czyli są konsolidacje, wewnątrz których kurs może utrzymywać się przez 2 tygodnie, są takie, wewnątrz których utrzymuje się przez 2 miesiące, 6 miesięcy albo 2 lata. Różnie bywa. Natomiast można dostrzec taką pewną zależność, że jeżeli jakiś zakres jakiegoś układu jest wielki, no to rynek wewnątrz takiej formacji utrzymuje się dłużej. Jeżeli zakres pomiędzy dolnym a górnym ograniczeniem jakiegoś układu jest mniejszy, no to wybicie następuje szybciej. No i ten kanał, zakres tego kanału jest mniejszy niż zakres tego kanału w ubiegłym roku, więc uważam, że wybicie też nastąpi szybciej. Nie będziemy wewnątrz tego kanału spadać przez kolejne pół roku, ale przez kolejnych kilka tygodni, czemu nie? Więc ja nastawiam się na to, że Bitcoin rzeczywiście w krótkim terminie może spadać, ale jeżeli chodzi o perspektywy średnioterminowe, to jestem nastawiony raczej byczo. Jeżeli chodzi o Ethereum, też uważam, że tu mogą pojawić się spadki. I to spadki w kierunku 2100 dolarów. Dlaczego? Jak spojrzymy sobie na Ether, to oczywiście zauważymy wybicie z konsolidacji, dojście do kolejnego oporu, odbicie od tego oporu i powrót do konsolidacji. Teraz na pierwszy rzut oka można by odnieść takie wrażenie, ok, czyli wróciliśmy do konsolidacji i znowu będziemy bazować między 2400 a 2700, 2750 dolarów. Spadać, wzrastać, spadać, wzrastać, spadać, wzrastać i tak dalej. Teoretycznie tak. Z drugiej strony mamy jeden wierzchołek, który jest wyżej. To może doprowadzić do powstania na przykład prospadkowej formacji głowy z ramionami. Ale abstrahując całkowicie od tego, nie bądźmy tacy mono i spójrzmy sobie na inny time frame, na interwał tygodniowy i na tygodniówce zauważymy, że Ethereum odbiło od bardzo ciekawego oporu, ta granica 2850-60 dolarów. To jest granica, którą bardzo ładnie widać z perspektywy interwału dziennego, ale mam wrażenie, że jeszcze lepiej widać ją z perspektywy interwału tygodniowego. I teraz tak, mamy świecę doji, doji, pin bar, doji, pin bar, doji. Oczywiście świece doji to są układy neutralne. One, w sensie, no chyba że mamy doji w formacie ważki albo nagrobka, ale tutaj nie. Tu są klasyczne neutralne doji, czyli świece, które są ani wzrostowe, ani spadkowe, ale między nimi pojawiły się dwa całkiem spore pinbary. Pinbary wyraźnie spadkowe, które sugerować mogą potencjalne odbicie od tego oporu w rejonie 2850 dolarów. I jeśli do takiego odbicia dojdzie, to Ether mógłby oczywiście zmierzać w kierunku wcześniej pokonanego oporu, teraz wsparcia, czyli 2130 dolarów, to jest mniej więcej ta granica. Jest to wsparcie, które dodatkowo pokrywa się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z ostatniego ruchu wzrostowego. No i na ten pułap warto zwracać uwagę. Ktoś teraz może odbić piłeczkę i powiedzieć, no dobra, ale tu był pin bar i rynek od razu nie spadł. W ubiegłym tygodniu znowu pin bar i nie spada. Okej, nie ma problemu, bo to, że pojawia się pin bar w okolicy technicznego oporu, sygnalizuje potencjalne odbicie od tego oporu. I teraz ważne są dwie kwestie. Pierwsza, słowo potencjalne, czyli nie zawsze jak pojawia się pin bar, to kurs od danego oporu odbija. Robi tak częściej niż rzadziej, przez to statystycznie pinbary postrzegane są jako takie układy sygnalizujące potencjalne odbicie, ale to nie daje nam żadnej gwarancji. Po prostu wiemy, że statystycznie ryzyko takiego odbicia jakiegoś ruchu spadkowego jest większe niż szanse na to, że ten rajd wzrostowy będzie kontynuowany i dany opór zostanie przełamany. Tu szanse są mniejsze. Są, ale są mniejsze. Więc okej, to jest pierwsza kwestia, czyli nie mamy gwarancji. No ale statystycznie, jeżeli oczekujemy, że to odbicie może się pojawić, to teraz pytanie kiedy? No i tu druga kwestia wchodzi w grę, mianowicie to, że pojawił się pin bar, nie oznacza, że ruch spadkowy musi być już teraz natychmiast. Obok tego pinbara może pojawić się drugi, podobny prospadkowy pinbar i nawet trzeci, i czwarty, i piąty, i na przykład po tygodniu dopiero kurs może odbić od tego pułapu i zacząć spadać. Więc to nie jest tak, że dobiliśmy do oporu i jeżeli pojawił się pinbar, ale my od razu nie spadamy, to ten pinbar już jest nieaktualny. On jest dalej aktualny, on dalej jest w grze. Być może w tym tygodniu nie spadniemy, być może w przyszłym nie spadniemy i za 2 tygodnie dopiero spadniemy, ale ja nastawiam się na to, że Ether może rzeczywiście do poziomu 2100 dolarów wycofać. Uważam osobiście, że ryzyko spadku poniżej kwietniowych minimów nie jest szczególnie duże.
Ale ryzyko spadku do 2100 dolarów jest bardzo, bardzo duże. W średnim terminie oczywiście uważam, że Ether wybije do 4000-4100 dolarów, ale nie nastawiłbym się na to, że taki wzrost zobaczymy w ciągu najbliższego tygodnia. Nie nastawiłbym się na to, że taki wzrost zobaczymy w ciągu najbliższego miesiąca. Raczej przyjdzie nam na to poczekać nieco dłużej. Przechodząc do projektów, które z kolei to Wy zaproponowaliście, zerknijmy sobie na Dogecoina i tutaj ponownie testujemy techniczne wsparcie. Jest to linia tendencji, którą wyznaczyliśmy równolegle do tej dolnej linii tendencji. One mają dokładnie taki sam kąt nachylenia. Jeden test, drugi test, trzeci test jako opór, później jeden test, drugi test teraz jako wsparcie. I teraz zerknijmy na to. Czy pojawiła się w tym miejscu jakaś presja zakupowa? Nie. A jest to dość ciekawa linia, bo właściwie możemy mówić o konfluencji wsparć. Z jednej strony mamy oczywiście linię tendencji spadkowej, z drugiej strony mamy horyzontalny poziom gdzieś w okolicy powiedzmy 17 centów, czy symbolicznie poniżej 16,9. Tu był opór, tu było wsparcie, tu było wsparcie, tu było wsparcie i tu jest wsparcie. To jest ta sama linia. I teraz jeśli to wsparcie zostałoby przełamane, to w mojej ocenie notowania Dogecoina mogłyby zmierzać w kierunku tych minimów z pierwszej połowy kwietnia, czyli w okolice 13 centów. No i niestety nie wygląda to szczególnie optymistycznie, a żebyśmy mogli mówić o jakichkolwiek wzrostach, to ba, nie wystarczy, że odbijemy od tego wsparcia. Trzeba by najpierw wybić jeszcze ponad barierę 20 centów. Dopiero wtedy rzeczywiście moglibyśmy mówić o tym, że perspektywa wzrostu jest większa, bo nawet jeśli odbijemy od tego aktualnie testowanego wsparcia, to zasięg dla potencjalnego wzrostu jest ograniczony właśnie do 20 centów, czyli może być podbicie i znowu spadek, podbicie i znowu spadek, ale realnie w mojej ocenie trzeba być gotowym na to, że Doge może zanurkować w kierunku kwietniowych minimów. TIA, więc Celestia, projekt, który też spada, spada i niewiele wskazuje, żeby za chwilę miał przestać spadać. W ostatnim czasie doszło do przełamania horyzontalnego wsparcia w wysokości 2,27. Później ta sama granica była testowana od dołu jako opór dwukrotnie. Pierwszy raz na początku czerwca, drugi raz w połowie czerwca. 11 pojawiła się bardzo wyraźna presja podażowa i od tego dnia właściwie każdą kolejną sesję kończymy spadkami. Może te spadki tu wyhamowały, ale one dalej są kontynuowane. Problem, jaki się tu pojawia, to to, że jesteśmy na historycznych minimach, więc ja nie jestem w stanie na wykresie już wyznaczyć nawet kolejnego wsparcia. Nie jestem w stanie oszacować, czy te spadki zatrzymają się na granicy dolara 60 centów, czy dolara 52, a może dolara 13 centów. Po prostu trzeba będzie obserwować. I to jest taka sytuacja, w której korelacja szerokiego rynku kryptowalut, która co do zasady uniemożliwia zbudowanie zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego opartego tylko na wirtualnych aktywach, sprawia, że możemy ją wykorzystać na swoją korzyść. A mianowicie, jeżeli widzimy, że szeroki rynek kryptowalut spada i nagle Widzimy, że na większości projektów kursy zatrzymują się na granicy technicznych wsparć. W rejonie tych wsparć pojawia się reakcja popytowa sugerująca jakieś odbicie. I podobna reakcja pojawia się tu, choć nie ma wsparcia, bo go nie będzie, ale też pojawi się taka reakcja, to zwiększa szansę, że okej, ta korelacja może sprawić, że ten rynek też odbije. Tak lotnie, no bo nie będziemy mieli wsparcia, ale nie raz i nie dwa i nie trzy już było tak, że rzeczywiście szeroki rynek kryptowalut spadał, spadał, spadał i notowania wielu altcoinów zatrzymywały się tego samego dnia, w tym samym momencie i każde, czy wiele na notowaniach naprawdę konkretnych technicznych wsparć. I później dochodziło do odbić. Więc to jest ten jeden z rzadkich przypadków, kiedy rzeczywiście szeroką korelację rynku możemy wykorzystać na swoją korzyść, no ale póki co ani Celestia, ani większość altcoinów nie testuje technicznych wsparć albo nie wykazuje próby odbicia od tych technicznych wsparć, więc ja nastawiałbym się raczej na to, że te spadki tu mogą być jeszcze kontynuowane. Idziemy dalej. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Cookie. W tym przypadku doszło w weekend, miniony weekend, do przełamania horyzontalnego wsparcia w okolicy 20 centów. Granica bardzo ładnie tu testowana jako opór, tu testowana dwukrotnie jako opór, tu jako wsparcie. Przełamana. Mieliśmy na początku tego tygodnia podbicie, klasyczny retest. Pojawiła się oczywiście wczoraj presja podażowa, spadek o 6,5%. Dalsza wyprzedaż mogłaby w mojej ocenie skutkować powrotem Kuki nawet gdzieś w kierunku 14,5 centa, 0,1450, czyli poziom ostatnio testowany w drugiej połowie maja bieżącego roku, no ale w przeszłości testowany już od właściwie początku lutego tego roku kilkukrotnie. Tu jako wsparcie, tu opór, tu opór, tu jeszcze dwukrotnie jako wsparcie, więc bardzo fajna granica. Idąc dalej, kolejny projekt BNB, Binance Coin. Sytuacja dość spokojna, dość nudna, niewiele się tu dzieje i niewiele wskazuje, żeby nagle miało zacząć się dziać. Obserwujemy ruch boczny, ruch horyzontalny, może nie taka klasyczna, wzorcowa konsolidacja, bo ile górne ograniczenie możemy wyznaczyć jako horyzontalny opór w rejonie 690 dolarów, no to dolne ograniczenie raczej kreśliłbym już jako taką relatywnie płaską, ale jednak tendencję spadkową. No i teraz ten ruch może być kontynuowany przez, my go obserwujemy już od pierwszej połowy maja, czyli od ponad miesiąca. No i przez kolejny miesiąc albo dwa rynek dalej może sobie wzrastać, spadać, wzrastać, spadać, wzrastać, spadać. Powody do optymizmu pojawią się dopiero, kiedy Binance Coin wybije ponad 690 dolarów. Wtedy mógłby napędzać wzrost w kierunku 730 albo dalej 760 i jeszcze wyżej. Jeśli chodzi o SUI, aktualnie testujemy wsparcie w rejonie 2 dolarów 78, 79 centów. Nie dostrzegam żadnej większej presji zakupowej sugerującej nadchodzące odbicie, a jeśli wsparcie to zostanie przełamane, to dalsza wyprzedaż mogłaby skutkować spadkiem w kierunku 2,49 bądź kto wie jeszcze niżej, nawet poniżej 2 dolarów teoretycznie też trzeba by brać pod uwagę, więc fajne miejsce, bardzo ciekawy punkt, tylko brakuje sygnałów sugerujących jakiekolwiek odbicie, a to w mojej ocenie może zwiększać ryzyko, że to wsparcie zostanie w najbliższym czasie przełamane. Jeżeli chodzi z kolei o Bitcoin Casha, no to tutaj sytuacja wygląda zgoła odmiennie. Przede wszystkim dlatego, że ostatnie dni, właściwie nawet tygodnie, przyniosły ze sobą wzrost, a nie spadek notowań tego projektu. No i teraz tak, jeżeli chodzi o sytuację techniczną, to aktualnie jesteśmy nie na granicy wsparcia, a na granicy oporu w rejonie 485 dolarów. No i też niewiele niżej wypada nam linia tendencji, która wyznacza górne ograniczenie takiego równoległego kanału, wewnątrz którego Bitcoin Cash utrzymuje się już od powiedzmy początku maja mniej więcej bieżącego roku, więc jeśli doszłoby do odbicia, to jakiś ponowny spadek mógłby się pojawić, w skrajnym przypadku nawet w okolice tam 400 dolarów, gdzie przebiega dolne ograniczenie tego kanału. Natomiast gdyby tu udało się wybić, niewiele na to wskazuje, ale gdyby udało się wybić i przełamać barierę 485 dolarów, to kolejny opór na notowaniach Bitcoin Casha mamy w rejonie 500, powiedzmy 17-18 dolarów, a dalej kto wie, może nawet okolice 620-630, czyli wierzchołki z początku grudnia ubiegłego roku, więc poziomy bardzo ciekawe i widać, że Bitcoin Cash wyróżnia się na tle szerokiego rynku kryptowalut, czego z kolei nie można powiedzieć o Avalanche. Bo notowania AVAX, oczywiście one teraz są na granicy dość ciekawego wsparcia, jakieś 18,70, bariera tu testowana, troszkę przybliżmy może, tu testowane jako wsparcie, tu testowane jako wsparcie, tu testowane jako wsparcie i tu też testowane jako wsparcie. Tylko my jesteśmy na granicy tego wsparcia od 13 czerwca, czyli od minionego piątku, czyli od tygodnia właściwie, no i nie pojawiła się prawie tygodnia i nie pojawiła się żadna presja zakupowa sugerująca odbicie, ba, wczoraj pojawiły się spadki, które mogą sugerować przełamanie tego wsparcia. I jeśli tak się stanie, to w mojej ocenie Avalanche może zmierzać w kierunku kwietniowych minimów, czyli okolice 15 dolarów wchodziłby w grę. To jest oczywiście strefa, która też w przeszłości już była testowana, ale skupmy się na tych ostatnich testach, czyli właśnie na 7 kwietnia 15 dolarów. To jest taki kolejny w mojej ocenie przystanek na drodze dalszych spadków. Uważam, że spadki mogą pojawić się także na notowaniach Toncoina. W tym przypadku utrzymywaliśmy się wewnątrz takiego klina rozszerzającego się, mniej więcej tak bym tę formację tutaj nazwał. No i niestety, ale w miniony weekend doszło do wybicia z tego zakresu dołem. Aktualnie balansujemy nieco poniżej dolnego ograniczenia, czyli linia, która tu wyznaczała wsparcie, teraz stanowi dla nas opór, a jeśli dojdzie do odbicia, to w mojej ocenie ton mógłby zmierzać w kierunku marcowych minimów, czyli bariera 2 dolarów 50 centów, no bo to jest ten przystanek. Oczywiście jeszcze wcześniej warto pewnie będzie gdzieś zwracać uwagę na ewentualne zachowanie rynku w okolicy 2 dolarów i 80 centów, ale myślę, że ważniejszym wsparciem będzie właśnie ta bariera 2,50.
Litecoin. Mieliśmy zjazd do poziomu 81 dolarów, odbicie, które ograniczyło skalę wzrostów niestety tylko do najbliższego oporu, czyli do 94 dolarów 50 centów. Tu wypada mierzenie 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego spadku, o tym też mówiliśmy. No i niestety, ale pojawiła nam się tutaj większa presja podażowa, powrót w okolice 81 dolarów i choć w okolicy tych 81 dolarów w miniony piątek ponownie pojawiła się presja zakupowa, no to ta już była słabsza. Był fajny prowzrostowy pin bar, ale tylko jednosesyjne odbicie i tu już idziemy płasko, a wczoraj nawet spadki o prawie 3%, więc jest ryzyko, że to wsparcie w rejonie 81 dolarów może zostać w przypadku Litecoina przełamane. Gdyby tak się stało, celowałbym ze spadkami w okolice najpierw jakichś 74 dolarów, a dalej nawet w okolice 65 dolarów, więc to są takie dwa pułapy warte obserwacji. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na notowania Hedery Hashgraph, której kurs przełamał w ostatnim czasie horyzontalne wsparcie w rejonie 15,6 centa, więc 0,1560. Tu było wsparcie, tu było wsparcie przełamane. Wczoraj spadki o prawie 3,5% i w mojej ocenie możemy zmierzać dalej nawet w kierunku 12-13 centów. Trochę Wam tę perspektywę oddalę, to też widzicie, tu granica testowana jako opór, tu testowana jako opór, tu testowana jako wsparcie, tu też mniej więcej testowana jako wsparcie, więc 12, 12,5 centa mniej więcej to jest ta granica, ten zakres, do którego notowania Hedery mogłyby zmierzać. A więc tak podsumowując, krótkoterminowo w mojej ocenie przynajmniej dziś sytuacja nie wygląda szczególnie optymistycznie. Na większości projektów wygląda bardziej spadkowo niż wzrostowo. Są pojedyncze pokroju Bitcoin Casha, który zamiast wsparcia testuje sobie techniczny opór. Zobaczymy, czy uda mu się tę barierę przełamać. Zobaczymy, jak rynek wieczorem zareaguje na decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej, no bo później, po tej decyzji monetarnej, właściwie rynki finansowe zdane będą ewentualnie na konflikt na Bliskim Wschodzie, no bo kolejne dane gospodarcze, takie istotne dane gospodarcze dopiero na początku przyszłego miesiąca, więc druga połowa czerwca już z punktu widzenia danych makroekonomicznych, tych najważniejszych ze Stanów, będzie wypadała raczej spokojnie. Więc też jeżeli jakaś podwyższona zmienność, to albo jakieś konkretne decyzje związane z rynkiem krypto, doniesienia związane z rynkiem krypto, albo ewentualnie napięcia na Bliskim Wschodzie, które no, póki co nie były w stanie wpływać za bardzo na rynek kryptowalut, więc nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żeby nagle na ten rynek negatywnie to miało zacząć wpływać. No, nie zmienia to jednak faktu, że póki co krótkoterminowo wszystko prawie wygląda bardziej spadkowo niż wzrostowo, no ale z drugiej strony być może to jest właśnie okazja do tego, żeby nabywać te aktywa, które nas interesują taniej, no bo lepiej jest kupować bitcoina poniżej 100 tysięcy dolarów niż po 113 tysięcy dolarów na przykład, czy po 120 tysięcy dolarów. Jak liczę, że W dającej się przewidzieć przyszłości, w sensie w tym roku jeszcze, uważam, że Bitcoin takie pułapy cenowe nam pokaże, ale nie nastawiałbym się na to, że to się wydarzy w ciągu tygodnia czy dwóch. Raczej przyjdzie nam na to poczekać chwileczkę dłużej. Ja za dziś serdecznie dziękuję. Jeśli materiał się podobał, to wiecie, co oczywiście robić. Sekcja komentarzy należy do Was, dajcie tam znać, jakie rynki chcielibyście, abym przeanalizował w przyszłym tygodniu, a w tym tygodniu słyszymy się jeszcze oczywiście w piątek, więc też bardzo serdecznie Was zapraszam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!